W tym odcinku stworzymy sobie kod, który pozwoli naszemu robocikowi poruszać się, chciałoby się powiedzieć, że po labiryncie, ale tak naprawdę to nie jest labirynt, ponieważ w labiryncie mamy kilka możliwych ścieżek, w tym niektóre są błędne, a tutaj tak naprawdę jest tylko jedna ścieżka prowadząca do celu. Co najwyżej pojawiają się po prostu zakręty albo w lewo, albo w prawo, które nasz robot musi wykryć. Także powiedzmy, że jest to bardziej poruszanie się po krętej ścieżce. A więc zacznijmy. Ustawiamy naszego robota w tymże miejscu i będziemy po kolei tworzyć nasz kod. Niech to się nazywa kręta ścieżka. I teraz tak, chcemy, by poruszał się wiecznie. No i tradycyjnie w pętli while true. I teraz tak. Będziemy potrzebować stworzyć warunek, jeżeli napotka na swej drodze między oczami jakiś bloczek, czyli ten, no to obróci się w lewo, później by poszedł ten i znowu w lewo. Zobaczmy, jak to będzie szło. To wtedy obraca się w lewo. W przeciwnym wypadku będzie sobie szedł cały czas prosto. Zakończamy naszego ifa. Widzicie, tutaj mamy czerwony kwadracik. Dajemy w tym miejscu i przetestujemy. Oczywiście pojawi się moment, w którym będzie błąd. Tutaj sobie radzi, ale tutaj już obrócił się w lewo, znowu zobaczył ścianę i znowu się obrócił w lewo. No i tym samym nasz robot się zablokował. Zatrzymajmy i cofnijmy nasz program. Pomyślmy teraz, gdy on się tu obraca w lewo, to co on musi zrobić? Wypadałoby, by obrócił się w prawo i później jeszcze raz w prawo i wówczas może zacząć ponownie wędrówkę. Dlatego zmodyfikujmy kod, by to działało właśnie w ten sposób. I teraz ciekawostka. Stworzymy ifa w ifie, czyli warunek w warunku. I teraz tak, jeżeli obrócił się w lewo i napotkał, oj to nie to, i napotkał ponownie ścianę przed sobą, to wtedy obróć go dwa razy w prawo, tak jak mówiłem przedtem.
I zakończmy tego ifa. Czyli tak, zacznijmy to jeszcze raz. Jeśli napotkał ścianę, obraca się w lewo. Jeśli nie napotkał już ściany, to idzie prosto. Jeśli obrócił się w lewo i znowu napotkał ścianę, to obraca się w prawo i jeszcze raz w prawo i wtedy dopiero już może iść spokojnie prosto. Zobaczmy, jak to działa. Teraz będzie już wszystko w porządku. Obrócił się w lewo, w lewo, a teraz w lewo nie wyszło, czyli zmienił. O, tu nie gra, w tą stronę. Teraz już elegancko pójdzie. No i wraca do mety. I to by było na tyle.